Witam niezmiennie serdecznie. Kiedyś było tak, że facet wrócił po pracy do domu, a jego synek mówi mu: tato, to prawda, że trzeba robić dobre uczynki? No jasne, mówi ten ojciec. A synek mówi: dzisiaj zrobiłem jeden. No to pochwal się, mówi ten ojciec. I ten synek mówi: byłem dzisiaj na spacerze z Burkiem. Mieli takiego psa, Burka. Więc byłem z Burkiem na spacerze, a ten pan z pierwszego piętra, ten kulawy taki, szedł akurat na autobus, szedł na przystanek, a jego autobus właśnie dojeżdżał. Nie było szans, żeby zdążył. I wiesz, co zrobiłem? Poszczułem go naszym Burkiem. Jak dostał przyspieszenia, to nawet ten autobus przegonił. I problem jest taki, czym jest dobry uczynek, a czym zły? A w kontekście dzisiejszej Ewangelii, która mówi o grzechu przeciwko Duchowi Świętemu, który nie zostanie nigdy odpuszczony, czy może być tak zły uczynek, że to już koniec? Co takiego trzeba albo można zrobić, żeby to już był koniec, żeby to było już za wiele? Spróbujmy się nad tym zastanowić. Otóż obawiam się, że przyzwyczailiśmy się trochę do tego i ludzi także, że to my, Kościół, mówimy, co jest złe, a co dobre, co wolno, a czego nie wolno robić. Że my mówimy, co jest grzechem. I to jest takie uproszczenie, które niestety bywa bardzo żałosne. To wygląda trochę tak, jakbyśmy chcieli dorosłych ludzi, po katechezie z dzieciństwa, dorosłych ludzi chcielibyśmy przeprowadzać za rękę przez jezdnię. To, co jest grzechem, to widać, jak dzieci czasem wykorzystują, kiedy podpuszczają się nawzajem i w końcu mówią: masz grzech, popełniłeś grzech. Nie? Można kogoś, nie wiem, pluć, wyzywać, prowokować, można kogoś szczypać, można przezywać i jak ktoś już nie wytrzyma, to można powiedzieć: a, mamy cię, masz grzech. To widać też w sporcie, w piłce nożnej, kiedy można za kimś chodzić, podszczypywać go, przytrzymywać, nadeptywać mu na nogi. Można mówić mu brzydkie rzeczy, aż w końcu ktoś nie wytrzyma, uderzy i już sędzia biegnie z czerwoną kartką. To widać też w polityce, kiedy to też jest gra. Gra się na to, komu puszczą nerwy. Gra się na to, kto nam uwierzy, że jesteśmy dobrzy, albo <clears throat> napuszcza się na innych ludzi. Otóż grzech to nie jest coś takiego, to nie jest jakaś taka zapadnia, która nagle się otwiera i człowiek tam gdzieś wpada. Grzech to jest sytuacja cała. Ja już o tym mówiłem 2 tygodnie temu. W grzechu chodzi o całą postawę człowieka i o okoliczności, które dzieją się wokół. Ten wybór, który wynika z wolnej woli i z tego wszystkiego, co widzimy, co dzieje się wokół nas. Jak ktoś mówi, lubię sobie szczelić piwko na przykład wieczorem, czy pod wieczór, albo dwa najlepiej. Okej, może to nie jest za zdrowe, ale może mu to dobrze robi. Ale jeśli żona wtedy się denerwuje, jeśli wtedy już nie ma chęci ani czasu na to, żeby pobyć z tą żoną, żeby z nią gdzieś pójść, żeby być wtedy z dziećmi i porozmawiać z dziećmi, to sytuacja dzieje się taka, że zaczyna się robić coś złego. Nie chodzi o sam fakt, który się przydarzył, bo dwa piwa może komuś mogą nie zaszkodzić, tylko o kierunek, w którym to wszystko zaczyna zmierzać. Ta rodzinna, nie wiem, miłość, pokój, to wzajemne bycie ze sobą. A jeśli chodzi o dzisiejszą Ewangelię i o grzech przeciwko Duchowi Świętemu, tam też ważny jest kontekst. Ten kontekst Ewangelii był taki, że ci Żydzi chcieli zepsuć to zło, to dobro, które Pan Jezus zrobił. Że oni chcieli to zniszczyć, to dobro, które się wydarzyło. To dzisiaj jest takie słowo modne, modne było może 2 lata temu, kiedy się mówiło, że można coś zohydzić. Można było zohydzić jakąś grupę społeczną, stację telewizyjną, radiową. Można było zohydzić jakieś wydawnictwo albo jakąś organizację. I wtedy, co się wtedy dzieje? Nieistotna jest prawda, czy nieistotne jest dobro, które dzieje się przez tych ludzi. Ważne, że oni nie są z nami. I chodzi tu właśnie o taką postawę, kiedy chce się zniszczyć, kiedy chce się wymazać prawdę albo wymazać czyjeś dobro. Nie słucha się wtedy Ducha Świętego. Nie słucha się Ducha miłości, Ducha prawdy i Ducha pokoju. I wtedy rzeczywiście nie ma mowy o wybaczeniu, dlatego, bo nie ma chęci poprawy, nie ma intencji słuchania i w wyniku tego słuchania nie ma chęci zmiany. Dlatego to nie jest tak, że Pan Bóg odwraca się od człowieka, bo się już zdenerwował, bo tupnął nogą, tylko to jest tak, że człowiek odwraca się od Pana Boga, że człowiek odwraca się od dobra, zamyka się na dobro. Te intencje są tutaj taką ważną rzeczą. Kiedyś tak było, że <laughs> była taka straż pożarna w takiej małej wiosce Dość uboga była, <laughs> mieli stary, klekoczący samochód, ale chłopaki byli naprawdę wielkiego serca. I kiedyś zdarzyło się, że był pożar w sąsiedniej miejscowości, paliły się jakieś magazyny z chemikaliami i przyjechały te wozy strażackie z różnych okolicznych miejscowości, no ale stały z daleka, bo tam ciągle coś wybuchało, no i bali się podejść. I jadą te chłopaki z tej wioski tym swoim rozklekotanym samochodem i o dziwo nie zatrzymali się przy tych wszystkich samochodach, tylko pojechali dalej. <clears throat> Dojechali prawie pod ten magazyn, tam wyskoczyli z tego samochodu, oblali się wodą i dawaj, rzucili się na ten pożar i udało im się go ugasić. Dostali potem nagrodę. I pytano komendanta, co zrobi z tą nagrodą, a ten komendant mówi, że za tę nagrodę kupią sobie nowe auto, bo w tym starym były zepsute hamulce i tu nie mogli się zatrzymać i zepsuty zapłon. <laughs> Nie mogli uciec spod tego pożaru i całe szczęście, że go ugasili. Także na krótką metę, nawet przy intencjach niezgodnych z tym, co się dzieje, na krótką metę jest jakiś, pewnie zdarzy się jakiś sukces, ale co się dzieje dalej? Zamiast podnosić morale, zamiast szkolić choćby tych strażaków, kupuje się nowe auto. Problem nasz, problem w tym, jaką my tworzymy rzeczywistość nasz Kościoła jest taki, że gdy Kościół wiąże się z władzą, to niestety, czasem nawet bardzo chętnie, to niestety może stać się jednym z takich burków, którym można poszczuć tych, którzy brzydko mówią albo którzy inaczej myślą. I my niestety trochę zredukowaliśmy się do tego, do przyklejania takich etykietek. To jest grzech. Że taką etykietkę <clears throat> grzech przyklejamy do różnych zdarzeń albo do różnych ludzi. Ktoś wszedł gdzieś mimo zakazu, ale może był niewidomy, może nie widział. Ktoś poszedł czy zrobił coś mimo ostrzeżeń, ale może był głuchy albo nie rozumiał. Może ktoś był tak bity, tak pomiatany, tak używany za młodu, że nie widzi innej rzeczywistości. A udało się niestety zredukowane to zostało do tego, czy ktoś popełnił grzech, czy ktoś nie popełnił grzechu. Jest takie słynne stwierdzenie, taka maksyma, która mówi, że największym sukcesem szatana jest to, że ludzie przestali w niego wierzyć. I dziś w Starym Testamencie słyszeliśmy taką zapowiedź, że szatan zostanie pokonany. I niestety chyba tak mi się wydaje, wielu księży w to uwierzyło. Uwierzyliśmy, czy uwierzyło, że demaskujemy szatana, że potrafimy go wskazać, że jest tam, wśród tamtych ludzi, albo w tamtej grupie, albo w tym wydawnictwie, czy w innym, albo w tej organizacji. Potrafimy wskazywać tego szatana i niestety tak go czasem traktują księża, jak mówią księża, czy nawet siostry zakonne, słyszałem, jak mówią kosmaty na przykład, nie? Albo kudłaty.
Tak jakby to był jakiś głupek. A to jest szalona inteligencja. I naprawdę trzeba nam ogromnej pokory w demaskowaniu, dlatego że no niestety ta inteligencja przewyższa nas. I jak się teraz po pandemii tak czasem słyszy, że ludzie na przykład nie wrócili do kościoła, nie? I czasem ktoś kiwa głową i o, no to widać, jaką mieli wiarę, nie? Do sklepu mogą chodzić, czy tam na jakąś rozrywkę, sport, czy coś innego, koncerty, to mogą chodzić, ale do kościoła już nie. Ale stańmy w pokorze wobec takiej sytuacji i powiedzmy sobie, no dobrze, ale po pandemii paru biskupów musiało opuścić swoje diecezje. I co? Wydaje nam się, że to jest takie proste, tak łatwo to sklasyfikować, tak łatwo zdemaskować tego szatana, a on tymczasem przez wiele lat za naszymi plecami układał sobie ścieżki w tym naszym ogródku. Grzech to nie jest coś, co dzieje się od tak. Grzech to jest nasza postawa, nasza świadomość, nasza wola. I my jako Kościół <clears throat> i wy, moi kochani, jako wierni tego Kościoła, to tylko na tym to polega, żebyśmy wspólnie umieli otwierać sobie umysły, żebyśmy wspólnie umieli <clears throat> myśleć, zaglądać w nasze serca, patrzeć, co dzieje się wokół, żebyśmy wokół, nie w oku, <laughs> żebyśmy umieli do tego świata podchodzić z miłością, słuchać tego, co mówi Duch Święty. Może zdarzy się pomylić, może zrobimy coś nie tak, ale o to chodzi, żeby słuchać Go, co On mówi, żeby z tych błędnych ścieżek umieć wracać. Z ogromną pokorą życzę Wam i sobie także otwartych umysłów i ciągłego poszukiwania dobra. Powodzenia.